O, Fade wyszła z gry nasza po tym, co się stało właśnie. Kolejne podsumowanie streamów. Pamiętajcie, że możecie mnie oglądać o tutaj, zostawcie łapę w górę i suba i miłego oglądania.
To jest tatuś.
Nie no, wybuchnij, szczerze, powinnaś wybuchnąć. Bo nie dasz im orba, nie dasz im orba i masz ekonomię.
Ja zapomniałam, że to jest druga w Kolumbii dobrego kawa.
I nie dałaś im kulki do ulta. No.
Co jest jeszcze w Kolumbii?
<laughs> Oj, nie mogę chyba tego na streamie <laughs> powiedzieć, co jest jeszcze z Kolumbii.
A ja na przykład nie wiem.
Słuchaj.
Ja na przykład nie wiem.
Aha.
A dobra, no to kawa, kawa, dobra.
A oglądałeś Breaking Bad kiedyś może?
Ja raz grałam sobie i wyobraź sobie, że pod koniec gry się skapnęłam, że miałam słuchawki na odwrót.
<laughs> To tylko jest gry dopiero. O wow. No nie, miałbym lepszą broń.
Aha.
No mi flasha zaraz rzuci. No ta no. No wreszcie, Boże.
That's a kill.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem niestety, no. <laughs>
Ale duży swing.
Chambera zabijam spokojnie. Dobra, zabity. No i tak się gra w Valoranta. No raczej się już tego będzie spodziewać, nie? Nie.
Minus 40 chamber. A.
Czekajcie, czekajcie. <laughs> Drugą rundę z rzędu mu kosę dałem. <laughs> Nie no, ja nie mam dwóch lurkujących duelistów niestety, więc trochę unlucky.
Kolumbii.
Zobaczmy, co się dzieje na tym radarze. Okej, jednego duelisty już nie ma. Dobra, drugi na szczęście zrefragował, chociaż tyle. O, drugi też już nie żyje. Nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, dobra, spoko. O, patrzcie, mam ego. Widzicie? Bulldog versus ten. Oczywiście, że wygrywa Bulldog.
Go, go.
Dobra, jestem dead. Nie wiem, duelistów nie ma w tej drużynie niestety. Unlucky, unlucky. Ale dostał w locie, ty. Poleciał na inną planetę normalnie, tak o, nie? It's half, it's half.
Defuse Vice.
Move faster.
Well played.
Dobra, pięknie, nie?
Well played.
One A main.
One
One more. Ja ten head, co? No Jett.
Spike planted. Clutch.
Tak się kończy pikowanie one by one. Z czego ja też piknę one by one, nie mówię, że nie, nie? O, Fade wyszła z gry nasza po tym, co się stało właśnie.
Their brimstone will learn what real leadership looks
Ej.
Dzisiaj naprawdę chyba nie jest dzień nagrania Valoranta.
Nie mogę.
Fade wychodzi przy 0-3 z meczu.
Naprawdę? Kolejny up?
Okej, spoko.
Kolejny up.
Tak. Po prostu wyszedł z gry ziomek.
Ja ma.
No to jest.
Na stówę jest w heaven, no. Albo i nie.
Ej no.
XD. Czyli main. A?
He?
Clutch.
CT?
What? On poszedł za tobą.
On musiał pójść kantynę. On musiał pójść kantynę, a ja wszedłem akurat tędy.
Ja nie mogę. Ten typ po prostu biega z Odynem.
No i ty tak nie robisz? Nie wiem, naucz się.
Last player standing.
Ja nie mogę.
Spike down A.
Śmieszne, śmieszne. No chłop do tej gry nie wróci, po prostu awknie i tyle, i co no. Wyszedł, no i tyle.
Jest tak.
Tam potem bardzo dużo, nie po prostu ruszyłem to, a wiesz? Dobra, on chodzi i strzela tą Jett, on ma wywalone, on po prostu jak zaczyna strzelać, to robi lewo-prawo, nie?
Spike down A.
Niesamowite. Jest na heavenie.
Ja dostaję heada!
Znowu z right clicka dostałem bombę po prostu.
Spike down B.
Ja dostałem z right clicka, bo nie wiem. Mój right click nigdy też... Nie, mój right click tak nie działa po prostu, nie?
Nasza Clove nie wie, jak smokować. Po prostu nie ma pojęcia, jak używać smoków.
Last player standing. One enemy remaining.
No to dobrze całkiem. O, dobra, comeback. <laughs> Na pewno. <laughs> Aha.
Last player standing.
Czemu ja usłyszałem my ult is ready po tym, jak Clove już użyło ulta i był frag?
A to...
My ult is ready.
No twój, twój.
Match point.
Miałem voice line. Nie, ja słyszałem Clove.
Nie, stary, to był twój.
Mówiący... Nie, słyszałem Clove mówiącą my ult is ready.
Last player standing. Spike down B.
<laughs> Kocham Valoranto. Tak, Jezus. Go, let's go. A w drużynie super, super.
10 minut, masz 10 minut i tak zanim...
Dobra, no idziemy chyba do kopalni. Najpierw trzeba zdobyć takie podstawowe rzeczy, mi się wydaje. Najpierw. O, tylko że tutaj każdy był już. Już sobie wezmę. Echo w jaskini. Ej, fajne! Fajne! Podoba mi się. Ty, Better Minecraft, fajny Minecraft. O, dzień dobry! Z boss, prawda? Czekajcie, podejdę sobie do niego. O!
Dzień dobry. Okej, to puszcza takie bonki. Okej, to mnie podpaliło. Nie, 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 idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd. Dobra, nie, nie, nie. Nie, nie, ale fajne, fajna pierdoła. Co to jest? To jest krab? Kraby w grach, kraby w grach. O mój Boże! Krab. Mam kraba w łapce. Jak ja te pochodnie śmiesznie trzymam. Co to za wieloryb? Hello? Dzień dobry. Ej, czy to może mnie zabić? Siema. Ale fajny! Jaki zarąbisty! Ej, czemu go bijesz? Czemu... Ej, one się biją? Ej, one się chyba biją. Nie wiem, co one robią, ale fajne. O! Welcome to Better Minecraft. O! O! Ej, fajne! Oh my god! O, ale fajne! Tak powinny wyglądać achievementy w Minecrafcie. Ej, no sorry, ale tak powinny wyglądać achievementy w Minecrafcie. Po prostu tak powinny wyglądać achievementy w Minecrafcie. Nie, nie wiem. Dobra, dawać mi wszystko tutaj. Co mogę zebrać? Zbieram wszystko od razu. Tak, o. Czym ty jesteś? Czy mogę cię zabić? Oczywiście, że mogę cię Ej, no ale nie uciekaj, tylko chcę cię zabić! Chodź tu, Jezu, jak ty skaczesz! Chodź tu, ja tylko chcę cię zabić! Czego nie rozumiesz? Z tego dropi. Co mi dropnęło? Aha. Gazelle Horn. Okej. Cześć! Miło poznać. O w dupę, o w dupę, o w dupę. Hej, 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 zostawcie mnie! Zostawcie mnie, tylko chciałem się poznać! Boże święty! Jezus, nie, głodu nie mam! Nie, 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 zostaw, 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 nie gryź, nie gryź, zostaw, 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 proszę, nie, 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 stop, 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 proszę! Przeżyłem? Na pół serca. Boże święty, przeżyłem na pół serca, nie? Jezus! Co tym krabom robisz? Zabijam je. Jakie bu? Muszę na życie mieć, komiko, muszę przeżyć. To jest survival, tak? To jest jakby łańcuch pokarmowy, Boże święty. Ale sobie zjem teraz wege nuggetsika, patrzcie, wege nuggetsik. <laughs> A ja w prawdziwym życiu versus ja w gierce, nie? Rashmausi buduje wybitną piramidę. Czy ona chce mieszkać w piramidzie? Zobaczmy, co ona tutaj na razie ma. Hello, dzień dobry. O, wow, to jest od razu cały magazyn? Ile ona w to grała? Jezu, straż budowla. Ej, Mausi nawet potrafi budować. Jaka krówka fajna! Ej, Mausi nawet potrafi budować. Nice. Carrot crate. To daj mi z tego marchewkę, jak to jest carrot crate. O, patelnia, ty! Ty ryż znalazłem normalnie. Tak o. Ryż leżał po prostu. Aha. Ty, cała sushi! Halo?
Normalnie sushi gotowe znalazłem. Spoko. Co to? Co to takie puste w środku jest? Halo? Mogę tam wejść? Mogę tu wejść? O! Ej, dobra, już wiem, w czym będę się czaił, żeby na przykład Mausi załadować. Nie mówcie jej tego, dobra? Co? Ej, villager z mieczem w ręce? Michałe? Mogę z tą porozmawiać? Ej, dobra, ja go nie chcę bić, ja się go boję. To jest strażnik, było napisane, że to jest strażnik. Dobra, co to? To są jakieś jajka? Co to jest? To są jajka. To jest kurnik? Jakie fajne! Czemu tego nie ma normalnie w Minecrafcie? Ej, jakie fajne! Ej, zaczynam giga doceniać ten... To nie był kurnik, to było po prostu gniazdo. To musi być jakieś żelazo. No nie wierzę, że nie będzie znowu żelaza żadnego, nie? Jakby to jest piąta dziura, do której wchodzę. W każdej była po prostu nuda i jest! No wreszcie jakaś porządna dziura w tym Minecrafcie, no. To jest tylko jedna sztuka żelaza. Czy to jest tylko jedna Co to lata? Co to za jastrząb? Halo? Jastrząb? To jest... To nie... Ukradł mi chleb? Chłop mi wziął i ukradł mi chleb. Ej, to jest jak ten shot, gdzie jakiś Polak se jadł jakąś kanapkę czy pizzę i po prostu mu ukradła mewa, nie? To jest orka teraz. Orki, orki z Majorki, orki z Poznania i z Stalowej Woli. Szczerze? Przypomina trochę Trash Mousy. Po tym jak się z nią widziałem. Tak szczerze, nie? <laughs> Mousy też tak robi. Ale nie mówcie jej tego, nie? Jak coś to ma między nami zostać. Skrzynka. Diamenty!
Boże!
Uuu!
Kalcyt!
<laughs> Dwa budy, nie? Ja się cieszę z diamentu, to z jakiegoś kalcytu po prostu. Jak powiedzieć, że jesteś geologiem, nie mówiąc, że jesteś geologiem, nie?